Jak obniżyć koszty utrzymania domu prawie do zera? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym filmie. I nie, nie będę tutaj mówić o wynajmowaniu i niepłaceniu za rachunki, tak jak robił to ostatnio jeden z polskich influencerów, tylko o budowie domu jak najtańszego w utrzymaniu. Już na etapie planowania domu zastanawiałem się, w jaki sposób go zbudować, żeby koszty utrzymania były możliwie jak najniższe, nie rezygnując przy tym z udogodnień, które ma do zaoferowania współczesny świat. Analizowałem różne systemy i opcje ogrzewania, różne grubości izolacji termicznej i w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że im niższe chcemy mieć koszty użytkowania danej nieruchomości, tym więcej musimy na początku w nią zainwestować, co w sumie wydaje się dość logiczne. I dzisiaj porozmawiamy właśnie o kosztach utrzymania samodzielnie zbudowanego, małego plus energetycznego domu szkieletowego, takiego jak ten. Ja łącznie za wszystko zapłaciłem trzysta tysięcy złotych, a podsumowanie kosztów budowy możesz zobaczyć na filmie, który pojawi się właśnie tutaj. Na tak niskie rachunki wpływają głównie odpowiednia izolacja termiczna, dwadzieścia centymetrów wełny skalnej w ścianach i dwadzieścia pięć w dachu i podłodze, pompa ciepła powietrze-powietrze, wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, instalacja fotowoltaiczna o mocy sześciu kilowatopików oraz własna studnia głębinowa, dzięki czemu nie muszę płacić za wodę. Do tego trzeba uwzględnić jeszcze świadome użytkowanie tego domu, bo oczywiście jeżeli będziemy grzać w zimie do trzydziestu stopni w domu, cały dzień i noc będziemy mieć włączone żarówki, a do tego podłączymy kilka koparek kryptowalut do gniazdek, no to rachunki będą znacznie większe. Więc jak ze wszystkim innym, świadomość jest tutaj bardzo znacząca. U mnie w tej chwili całkowite roczne koszty utrzymania tego domu to plus minus pięć tysięcy złotych, co po rozłożeniu na dwanaście miesięcy daje nam czterysta piętnaście złotych kosztów miesięcznych. Wydaje mi się, że to jest i tak bardzo fajna kwota jak za ten budynek i komfort, który dostarcza. Na tę kwotę składają się następujące opłaty: dwieście pięćdziesiąt złotych podatku rocznie od nieruchomości, sto dziewięćdziesiąt złotych za wywóz śmieci, za prąd płacę do tysiąca złotych rocznie. Do tych kosztów doliczam jeszcze raz na pół roku serwis klimatyzacji i rekuperacji i tutaj jestem w stanie to zrobić samodzielnie w około dwie godziny. Koszt płynu, którego używam, to jest pięćdziesiąt złotych, czyli dwa razy w roku to nam daje sto złotych rocznie. Za internet światłowodowy płacę pięćdziesiąt złotych miesięcznie, czyli razy dwanaście miesięcy to nam wychodzi sześćset złotych rocznie. Do kosztów utrzymania doliczam jeszcze wymianę filtrów wody. Taki filtr kosztuje dziesięć złotych na Allegro, wymieniam go średnio raz w miesiącu, więc dziesięć razy dwanaście miesięcy to jest sto dwadzieścia złotych w ciągu roku. I czas na największy koszt, jaki mam, jeśli chodzi o utrzymanie domu, to jest wywóz nieczystości ciek. Raz na dwa miesiące czterysta pięćdziesiąt złotych, co w skali roku daje dwa tysiące siedemset złotych.
I tutaj właśnie inwestując dodatkowo w przerobienie tego szamba na oczyszczalnię ścieków, spokojnie możemy z tej kwoty jeszcze uciąć dwójkę z przodu, to zmieni nasze rachunki z pięciu do trzech tysięcy rocznie, a w skali miesiąca wyjdzie nam dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale dalej nie są to opłaty bliskie zera. Da się zrobić, żeby te rachunki były jeszcze niższe i dom był tańszy w utrzymaniu. Niestety przy obecnej sytuacji panującej na świecie, rosnąca inflacja, pandemie, ciągle zmieniające się przepisy i normy, które dyktuje nam Unia Europejska, przy budowie kolejnego domu dążyłbym do jak największej niezależności i samowystarczalności, żeby kolejne zmiany nie wpływały tak bardzo na moje życie. I przy budowie kolejnego to będą dla mnie kluczowe tematy, którymi będę się kierował. Dlatego off-grid coraz bardziej do mnie przemawia. Są oczywiście wydatki, których ciężko jest uniknąć, takie jak podatek, wywóz śmieci czy na przykład internet, ale większość pozostałych kosztów spokojnie można jeszcze bardziej ograniczyć. I nie mówię tutaj o życiu jak pustelnik, zaciskaniu pasa czy wypróżnianiu się w wiaderku albo w lesie, ale mam na myśli umiejętne wykorzystanie praw fizyki i przyrody do tego, żeby działały na korzyść, jeśli chodzi o funkcjonowanie naszego domu. Tutaj mamy takie tematy jak biologiczne oczyszczalnie ścieków, gruntowne wymienniki ciepła, hybrydowe albo off-gridowe instalacje fotowoltaiczne, pompy ciepła, wentylacje mechaniczne z odzyskiem ciepła, uzdatnianie wody deszczowej, czy choćby odpowiednia izolacja termiczna i ustawienie stolarki okiennej względem południa. To też może mieć kluczową rolę, jeśli chodzi o pozyskiwanie ciepła ze słońca. Te i wiele innych rzeczy może nas przybliżyć właśnie do tej samowystarczalności, niezależności energetycznej, bo nie chodzi tylko o to, moim zdaniem, żeby mieć jak największą instalację fotowoltaiczną na dachu, tylko żeby też zredukować zapotrzebowanie budynku na prąd. Jakiś czas temu trafiłem w internecie na temat earthshipów. Nie wiem, czy kojarzycie taki rodzaj domów. Pomijając już kwestię proekologiczności, budowania tych domów ze starych, zużytych opon i szklanych butelek, co nie do końca do mnie przemawia. Ich samowystarczalność, niezależność energetyczna właśnie i to, jak fajnie wykorzystują prawa fizyki i przyrody, chciałbym to w przyszłości u siebie w domu wykorzystać. Oczywiście wiąże się to z pewnymi wyrzeczeniami, jak stosunkowo dużą inwestycją na start, czy niezbyt atrakcyjną, albo może modną bryłą budynku, ale później nie musimy się martwić o rachunki, czy o to, że zabraknie nam wody przez te wszystkie systemy, które tam są używane. Tego żyjemy bliżej natury. Wydaje mi się, że taki dom ma dużo lepszy mikroklimat wewnątrz niż dom z pustaka, czy nawet dom szkieletowy, tak jak jest to u mnie. To gra warta świeczki i kolejnym razem, budując dom, będę chciał iść właśnie w takim kierunku. Jeśli chcielibyście zobaczyć w przyszłości content z takiej budowy, dajcie znać w komentarzach. Wystarczy, że napiszesz Earthship i już będę wiedzieć, czy jest w ogóle zainteresowanie takim tematem. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego. Cześć!